Czekajcie, tej nuty jest naprawdę dobra. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dzisiaj go poskromię. W rundzie tej go zabiję. Ale on na fidzie. Co mam zrobić, powiedz mi, ale jestem pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dzisiaj wieży bronimy, zdefujemy. Wszyscy musimy ją tym defować. I powiedz, ile damage'a wali. Ze skilla w krzakach już siedzi, aby nas zjeść. Przez nas naskoczy i zabije asasyn. Weźmie na nas Q, puści na nas swoje Q. Zabije nas. Powiedz mi, skąd on się tutaj wziął. Czy w dżungli, czy gdzieś indziej. Czy wychował się gdzieś, czy u kogoś, może raczej coś, dzień się potwora, co dzień ćwiczył swoje pazury, strugo swoje zęby, dzień dzień to robił, patrz, on wygląda o tak, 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 zabija bez litości wszak. On zabijał bez litości tak, od wieków nawet jak powstał League of Legends, tak. Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, na szczycie góry. Zabiję go dzisiaj, tak, poskromię go w dżungli. On mnie nie pokona wszak, ale no niestety. H P mniej ma mniej od niego. Ma mało damage'a, ma mało damage'a, mało damage'a, mało damage'a. Pokona mnie, pokona mnie, pokona mnie jak zwykle. Nie wiadomo gdzie iść, czy może iść na dżunglę, czy może na lena, nie wiadomo gdzie. On nam wykroczy z krzaków, a, albo weźmie ulta, skoczy na nas ulta, niewidzialny wszak jest bardzo mocnym przeciwnikiem, ma dużo H P i ma dużo damage'a. On ma Q, on ma E też E, furię swoją włączy, nie pokonasz go, sam nie pokonasz go, na pewno sam nie pokonasz go, ale on może zrobić nawet tripla, potem zrobi pentę. Już jeden ma wskrzeszenie, a on zrobi multikilla. Nie wiadomo co on zrobi dzisiaj tak, a może sześć trupów, a może siedem, a, a może pięć, bo to O P postać, to O P postać jest, tak.
O kurwa, monitor się rozjebał.